Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Simsów. I dzisiaj postanowiłem przerobić rodzinę Landgraab, czyli taką popularniejszą rodzinę w Oazie Zdrój oczywiście, tak, taką chyba według mnie ona jest chyba najbogatsza. Ja oczywiście za bardzo jej nie znam, tej rodziny, dlatego że bardziej przegrałem i preferowałem Wierzbową Zatoczkę, dlatego no takiej nie przegrałem, ale uznałem, że nie są... Ich wygląd nie przedstawia ich charakteru. Na przykład widzę tutaj, że Nancy jest materialistką oraz snobką, a wyglądała tak szczerze bardzo według mnie ubogo. Jak na taką snobkę i materialistkę, taką wyższą powiedzmy damę, jak chciała wyglądać, dlatego zmieniłem jej wygląd, postanowiłem, że nie wygląda za ładnie. Jak widzicie tutaj teraz dobieram jej makijaż i dobrałem jej nową fryzurę. Według mnie ta fryzura prezentuje się świetnie, jest genialna. Dałem jej tutaj marynareczkę, żeby wyglądała bardziej elegancko i do tego będzie miała chyba spodnie. Oczywiście. Nie ingerowałem także w różne tam detale skóry, w na przykład, nie wiem, wielkość piersi, oczu i tak dalej. Zostawiłem to samemu sobie, dlatego że według mnie to nie jest potrzebne, tylko po prostu jest potrzebna poprawa wizualnego wyglądu ich. Dlatego, że są oni tacy według mnie za starzy na swój wiek jednak, bo są dorośli, a wyglądają starzej. No i tutaj, o, jak widzicie, kozaczki jej dałem. Zdziwiło mnie, dlatego że Nancy ma złe relacje ze swoim synem. To mnie bardzo zdziwiło. Teraz przeszliśmy do Joffreya. No i tutaj dałem mu skina, poprawiłem jednak brwi. Dałem oczy i dodałem dłuższą fryzurę, żeby po prostu zakryła mu te odstające uszy. Według mnie ta fryzura, którą miał wcześniej, była nieodpowiednia. Dlatego mu ją zmieniłem na tą dłuższą i według mnie prezentuje się w niej bardzo dobrze. To samo z zarostem, dlatego że miał takiego wąsika. Zmieniłem mu po prostu na taki zwykły zarost, dlatego że według mnie wygląda dużo młodziej.
Usunąłem oczywiście Joffreyowi i Nancy tutaj te różne detale skóry, co mieli na sobie, dlatego że według mnie one ich postarzały. No i tutaj, jak widzicie, Joffrey prezentuje się tak. No, może on nie jest za piękny, ale według mnie poprawa wyglądu mu się przydała. I wygląda o wiele lepiej. Dałem mu oczywiście taki sweterek, jakieś oficjalne spodnie bardziej oraz oficjalne buty. Oczywiście po Joffreyu. Joffrey to według mnie jest taką najbardziej pozytywną postacią w tym domu Landgraabów, dlatego że ma cechę rodzinny, dobry i towarzyski i ma aspirację udany rodowód. Tylko według mnie jest on w miarę pozytywną postacią. Jednak w tym domu nie jest taki snobistyczny jak jego żona. No teraz przechodzimy do Malcolma. Tu jeszcze zauważyłem, że zmieniam, bo Nancy miała pierścionek, nie wiem skąd, ale miała. Teraz przechodzimy do Malcolma. Malcolm według mnie wyglądał bardzo staro na swój wiek, dlatego mu od razu zmieniłem tutaj brwi i tak dalej, fryzurę oraz strój. No, według mnie nieodpowiednio wyglądał na nastolatka, on przecież jest nastolatkiem. No, cechy to ma bardziej po mamusi, ale też widać, że ma cechy zły. Ma aspirację przestępczą, więc po prostu przeszły te złe cechy z Nancy, po prostu jak może jakieś złe wychowanie z Nancy przeszło na Malcolma. No, tutaj dałem koszulę, spodnie i butki takie sportowe. Myślę, że już będę kończył. Oczywiście linki do modu będą w opisie. Dzięki, pa!